Dzień dobry, nazywam się Marek Jan Kisieliński, gram w zespole Video.
E, Nazywam się Wojtek Łuszczykiewicz, gram również w zespole Video. Fantastyczni ludzie, fantastyczna impreza, cel szczytny. Atmosfera, tutaj, która tutaj panuje, jest po prostu jak... Jakby co, Wojtek?
Jak dobre familijne spotkanie przy rodzinnym obiedzie, po prostu.
Otóż to, jak dobry film Spielberga,
O, dokładnie tak. Plus jeszcze dzisiaj była nie byle jaka okazja. E, pojawia się z nami grupa Młodzi Mija, Migają Muzykę, z którymi nagraliśmy teledysk do pięknej piosenki skomponowanej przez tego młodego dżentelmena.
do której ten gentleman napisał słowa równie piękne.
Piosenka nosi tytuł Dobrze, że jesteś i cieszymy się, że dzisiaj z nami e, Młodzi Migają Muzykę byli. Udało natrafić mi się na filmik w internecie, gdzie młodzi migali tekst piosenki Bałkanica bodajże. Skonsultowaliśmy się razem, uznaliśmy, że to jest znakomity pomysł. O, znajomi jeszcze, prawo. Czyli nie było tak źle, jak widać, skoro znajomi się przyznają po koncercie. Więc szybko dzwoniliśmy się, nakręciliśmy teledysk i, i mieliśmy okazję uczestniczyć w jednej z najfajniejszych, najcieplejszych, ciekawszych historii w naszym muzycznym życiu. Skomplikowany to język migowy. Podstawowe rzeczy, czyli jak powiedzieć dziękuję oraz brzydkie wyrazy. Grupa Młodzi Migają Muzykę była na tyle uprzejma, że nauczyła nas kilku brzydkich wyrazów, które czasami używamy. Właściwie tak, ale naokoło zespołowo, nie stricte muzycznie, naokoło zespołowo, czyli pracowaliśmy z osobami, które organizowały nasze koncerty. Mieliśmy kolegę, który P R-owskie rzeczy organizował, który porusza się na wózku i właściwie nigdy to nie było ani tematem rozmów, ani żadną przeszkodą. I właściwie to tak luz kompletny, jak mawiają francuscy poeci.